Kot ogrodnik. Kocie ogrodniku, zapraszam na półeczkę. Hej, a więc dzisiaj troszeczkę na temat tego, w jaki sposób rozsadzać sukulenty. Pierwszym sposobem na rozsadzenie sukulentu jest oddzielenie części rośliny. I już pokażę, jak to zrobić. Do tego będziecie potrzebować nic innego jak nóż. Bierzemy sobie zaraz jakąś roślinę, wybierzemy sobie, bierzemy sobie tą oto krasulę i w jaki sposób rozdzielamy taką roślinę. Poprzez odcięcie jej części. W taki sposób się to prezentuje. I taką część rośliny zostawiamy na około trzy dni, aby rana się nam zasklepiła. Ja dodatkowo obrywam jeszcze dwa dolne listki, aby łatwiej mi ją było wsadzić do ziemi. I w taki oto sposób się prezentuje. Po około trzech dniach, w momencie, w którym rana się już zasklepiła, wkładamy sobie to do podłoża. Ja mam najzwyklejsze opakowanie, to jest chyba po rurkach z Biedronki. I takie coś przekładamy sobie w jasne miejsce, ale nie takie, na które pada bezpośrednie światło. I po około dwóch tygodniach roślinka zacznie nam puszczać korzonki, tak jak na przykład tutaj w tym przypadku. Po dwóch tygodniach puściła bardzo ładne korzonki. Taką roślinę możemy już przełożyć do osobnej doniczki z ziemią. Ja osobiście polecam zakupić sobie takie oto maluchy, ponieważ one idealnie będą nam mieścić jedną roślinkę. W momencie, w którym ona puści nam dłuższe korzenie, możemy już ją przełożyć do takiej większej. A tutaj mamy już doniczkę ukorzenionych roślin. I w momencie, w którym one będą większe, ja sobie je po prostu poprzesadzam do właśnie takich doniczek. Następną metodą, jaką można rozmnożyć sobie sukulenta, jest rozmnażanie sukulenta poprzez liście. W jaki sposób to się dzieje, już pokazuję. Tutaj mamy przykładowego sukulenta. I robimy to w następujący sposób, czyli leciutko obkręcamy liścia. I proszę bardzo, już mam jednego liścia, z którego będziemy mogli robić kolejną roślinkę. I co robimy z takim liściem? Tak samo jak z większymi częściami roślin. Zostawiamy na około trzy dni, aby rana się nam zasklepiła i kładziemy na podłoże. Je sobie po prostu kładziemy w naszym podłożu.
Liście można zraszać. Ja do zraszania używam wody najzwyklejszej, buteleczka, dyfuzor kupiony chyba w Action. I zraszamy takie liście z góry. Tyle w zupełności wystarczy. Oczywiście należy pamiętać, że liście, tak samo jak części roślin, nie trzymamy ich na bezpośrednim nasłonecznieniu. Trzymamy w miejscu widnym, ale słońce niestety mogłoby nam je po prostu upalić i nici z naszego rozmnażania roślin. Dopiero co oderwany listek. Listek, który ma już około tygodnia i listek, który ma już ponad dwa tygodnie. Także jak możecie zobaczyć, metoda rozmnażania z liścia jest bardzo szybka, tylko należy pamiętać o tym, że podczas rozmnażania rośliny z liścia, przepraszam bardzo, proszę, siusiu, siusiu. Należy pamiętać o tym, że rozmnażając rośliny z liścia, roślina musi być wcześniej podlana, najlepiej dwa dni wcześniej. Liść musi być zdrowy, nie może być żółknięty, on nie może być zbyt miękki, ponieważ wtedy nie uda nam się tego liścia ukorzenić. Tutaj możecie zobaczyć, jak po ostatnim pobraniu liści roślina zaczęła nam już puszczać bejbiki. Jeżeli chodzi o takie pomocne akcesorie przy rozmnażaniu roślin, ja bardzo polecam te biodegradowalne wydmuszki na rośliny i te super ekstra małe doniczki, ponieważ w momencie, w którym chcecie ukorzenić rośliny, a chcecie, żeby każda z nich była osobno, wsypujecie sobie tutaj po prostu ziemię, oczywiście specjalną mieszankę do sukulentów i każdą jedną roślinę możecie sobie po prostu osobno powkładać. Też to lepiej wygląda. Ja również, żeby zaoszczędzać miejsce na moje sukulenty, pomniejsze fragmenty roślin, które udało mi się rozdzielić, wkładam po prostu do większych doniczek. Teraz pokażę Wam, jak rozmnożyć wiszącego sukulenta. Ja przez bardzo długi czas szukałam, jak rozmnożyć taki rodzaj sukulentów. Jest tego dosyć sporo w internecie, ale ja pokażę Wam taką, która działa u mnie. Do takiego rozmnożenia będą Wam potrzebne jedynie nożyczki. Robię sobie taki dłuższy pęd. Ja go najzwyczajniej w świecie po prostu odcinam. Odrywam kilka listków, tak aby było mi go łatwo wsadzić do ziemi. W taki sposób się to prezentuje. Ja osobiście w tym momencie nie czekam na to, aż ta rana się nam zasklepi. Jeżeli jecie sushi, to zostawiajcie sobie pałeczki, bo one są naprawdę przydatne przy rozmnożeniu kwiatów. I w tym momencie znajduję sobie jakiekolwiek puste miejsce. Drążę w nim delikatnie dziurkę, tak żeby nie naruszyć reszty roślin.
I delikatnie wkładam sobie tą część roślinki. Zasypuję ją bardzo delikatnie ziemią. Listki układam sobie na górze, a nuż nam puszczą korzonki. Ja z góry zraszam to jeszcze kilka razy wodą i zostawiam. I to sobie po prostu żyje własnym życiem. Czy ta metoda działa? U mnie działa, ponieważ u mnie akurat ten maluch był takiej wielkości. To było wszystko, co z niego jakby wyrastało. On był strasznie mały, mizerny, a teraz no już go dosyć trochę jest, czyli jednak ta metoda działa. Na internecie są sposoby, że ludzie układają po prostu jakby te korale w kółeczko, oni to jeszcze jakoś rozdzielają, oni tego nie podlewają, nie zraszają tego w żaden sposób. Ja jestem osobą, która chce mieć strasznie wszystko szybko, więc ja od razu wkładam do ziemi, widzę, rośnie, działa, żyje, czyli jest okej. Istnieje jeszcze oczywiście możliwość rozmnażania rośliny poprzez nasiona. Ja tego osobiście nie praktykuję, ponieważ dla mnie bardziej owocne jest rozmnażanie poprzez liście bądź poprzez części rośliny. Kiedy widzisz ten proces, że odcinasz sobie roślinkę, chwilkę czekasz, przekładasz, przekładasz do ziemi, ona ci puszcza korzenie, przekładasz do większej doniczki. To jest po prostu dla mnie bardziej satysfakcjonujące. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o rozmnażanie roślin. Pamiętajcie, nie zostawiajcie ich tylko na pełnym słońcu, na słonecznione miejsce, tak żeby roślinka na spokojnie, w swoim tempie mogła sobie wypuszczać korzonki. Tak, która metoda jest lepsza? Czy rozdzielanie rośliny, czy poprzez liście? Wydaje mi się, że poprzez rozdzielenie części rośliny te korzenie pojawiają się szybciej, ale zaś te rozmnażanie poprzez liście jest o wiele bardziej satysfakcjonujące. No i to tyle, jeżeli chodzi o rozmnażanie sukulentów. Takie totalne podstawy, tak jak mówię, ja się tym nie zajmuję osobiście jakoś długo. Ja swojego pierwszego sukulenta kupiłam mm, jakieś cztery pięć miesięcy temu w Lidlu i to był w sumie chyba nawet ten sukulent. I on był gdzieś taki, także ja go już dosyć troszeczkę poroz, porozmnażałam, porozsadzałam, więc myślę, że jakaś tam ręka do roślin jest. W następnym odcinku powiem troszeczkę o podłożu, o tym, jak go sobie samemu skomponować, o tym, gdzie powinny stać te rośliny i ogólnie trochę na temat sukulentów. Czym są, jakie mają zapotrzebowania. I to tyle na dzisiaj. Cześć!